Jedną z pierwszych takich anegdot czy historii, jak pojechałem do Urzędu Wojewódzkiego jeszcze ówczesnego yy, i się przedstawiłem, że jestem kierownikiem Perkoza. Ja nie pamiętam już, w jakiej to komórce było, a taki starszy urzędnik mówi, a to z tego Perkoza. Ja mówię, no ale z którego? No, no z tego nad Plusznym. No tak, mówi, tak, tak, tu dzwonił kiedyś taki jeszcze za dawnych czasów towarzysz i to się skończyło strasznym skandalem. Ja mówię, tak, ale proszę mi powiedzieć. Okazało się, że druh dzięcioł dzwonił, on opowiedział mi ten, ten człowiek to. Tak, i mówi, i dzwoni w jakiejś sprawie do Urzędu Wojewódzkiego i mówi, yy, i gość się przedstawia po drugiej stronie, yy, tu sowa. Znaczy ten urzędnik w Urzędzie Wojewódzkim przedstawia się tu sowa. A na to, na to druh dzięcioł mówi, a tu dzięcioł z Perkoza. No i od słowa do słowa zaczęła się rozmowa, bo ja ci kurwa dzięcioła. Słuchajcie, dwóch, dwóch towarzyszy tak się złapało, że skończyło to się polubownym sądem, korzeńskim sądem partyjnym. Żeby tą całą sprawę jakoś, jakoś załagodzić. Także i tych anegdot oczywiście i tych historii można bardzo dużo opowiadać. Na koniec wam jeszcze opowiem jedną taką. O, Dorotka właśnie tutaj cały czas wspierała mnie. E, taką przed obiadem zupełnie na luźno. E, nie inwestycją, bo inwestycji było dużo i to dużych, wielomilionowych, e, z których tak naprawdę największą to jest podłączenie do kolektora ściekowego i do oczyszczalni ścieków w Olsztynku. To, to była taka gigantyczna sprawa.
Bogdan musiał pół gminy skanalizować, żeby per- rozwiązać problem Perkoza.
Tak, tak. Nie mogliśmy zrobić inaczej, więc zrobiliśmy jeszcze przy okazji dwie wsie i siedem ośrodków. No, w każdym razie drobna bardzo rzecz. Pierwsza sprawa, którą zrobiliśmy, jak przyszedłem, to, to były kijki do ogniska, do pieczenia kiełbasek, żeby to nie były z wierzbiny tam, tylko takie prawdziwe, z rękojeścią, na końcu metalowe i tak dalej. Drobna, banalna rzecz. I wyobraźcie sobie, ja byłem dumny z tego po prostu, że, że normalnie już branżowo klient przychodzi, dostaje kijek i tak.
Klient.
I na jednym z pierwszych ognisk jakoś na wiosnę mieliśmy uniwersytet, nie, jeszcze nie uniwersytet, Wyższą Szkołę Pedagogiczną. Z, mieliśmy profesorów, doktorów, tak? I tam było ognisko. Ja na to ognisko byłem zaproszony i słuchajcie, co ja widzę przychodząc na to ognisko. Na tym ognisku stoją profesorowie wokół tego ogniska i jeden z profesorów, nie mogę uwierzyć własnym oczom, co robi? Trzyma odwrotnie kijek.
I piecze rękojeść w ognisku. Słuchajcie, to wywołało, Robert wtedy pracował, pracowaliśmy razem.
Twarda ta kiełbacha była.
Ja, ja byłem wzburzony, no po prostu, no to, to pachniało, to skandal po prostu, no profesor piecze moją rękojeść w ogóle.
Jego było żal, a ty potraktowałeś to jako dewastację.
A okazało się, że jak profesor się odwrócił, że po prostu miał tak grube szkła, jak y, okulary, jak denka od butelek i, i, i powietrze ze mnie zeszło natychmiast i tak naprawdę uratowaliśmy profesora, no bo wyobraźcie sobie, co by się stało, jak on by zaczął konsumować.
Może to ma związek z z denkiem od butelek. Skojarzenie z denkiem od butelek też chyba jest na miejscu.
E, a na sam już koniec, tak, bo znaczy ja mogę, mam wiele końców. Ale na sam koniec powiem wam, że e, najbardziej taką prestiżową natomiast wizytą e, to w roku dwa tysiące pierwszym tutaj pani Jolanta Kwaśniewska zdecydowała się zrobić obóz Tęczowy Most.
dziewiętnaście Zostaw na inną okazję. No.
To był obóz, który był dedykowany, czy uczestnikami jego było czterdziestu sześciu uczestników ze zwaśnionych krajów, które były wtedy w stanie wojny. To była fantastyczna sprawa, ale wybór nie był przypadkowy, dlatego że e, trzy miejsca wybrała pani Kwaśniewska i z tych trzech miejsc naprawdę takich prestiżowych, gdzie był duch, gdzie to było miejsce, gdzie działy się różne fantastyczne rzeczy, między innymi właśnie Perkoz, więc ta historia to powodowała i ostatecznie został wybrany Perkoz. Wtedy to był naszym gościem Paulo Coelho, wtedy to wizytował, tutaj był pan prezydent Aleksander Kwaśniewski, był wtedy Szymon Peres. No, dużo znamienitych osobistości wtedy odwiedziło Perkoz. Na koniec mógłbym też opowiedzieć parę anegdot z tego, ale, ale to zostawimy sobie coś, zostawimy sobie coś na później w takim razie.
Na ognisko, na ognisko. Na ognisko.
No, dziękuję bardzo.
Bogu, dziękuję.